Niedziela Palmowa to preludium do Wielkiego Tygodnia Męki, Śmierci i Zmartwychwstania Chrystusa. Dla chrześcijan to najważniejsze święta w roku liturgicznym. A w tym roku czytamy Ewangelię o wjeździe Jezusa do Jerozolimy w wersji Markowej. To najstarsza według biblistów z Ewangelii, jakie posiadamy. Według Hieronima Marek napisał ją na prośbę braci w Rzymie i punktem centralnym jest w niej wyznanie Piotra pod Cezareą Filipową, wyznanie wiary w Mesjasza. Po tym wyznaniu Jezus zmierza już do Jerozolimy, gdzie mają się wypełnić zapowiedzi proroków o nim. Tam odda swoje życie na krzyżu, ale także zmartwychwstanie. Wjeżdżając do Jerozolimy, mistrz dba o to, żeby uczniowie dostrzegli w jego historii wypełnianie się proroctw o uniżonym królu Mesjaszu. Skąd przybywa Jezus? Jezus przybywa do miasta świętego od strony Betfage i Góry Oliwnej, jak mówi o tym Marek, z kierunku, z którego według proroków miał nadejść Mesjasz. W księdze proroka Zachariasza w rozdziale 14, wersety 4 i 5 czytamy: W owym dniu Pan dotknie stopami Góry Oliwnej, która jest naprzeciw Jerozolimy, od strony wschodniej. Nadciągnie Pan, mój Bóg, i z nim wszyscy święci. Sam wjazd jest starannie przygotowany przez Jezusa. Wysyła uczniów, żeby przyprowadzili mu młode ośle. Mateusz i Jan zwracają uwagę na fakt, że Jezus wjeżdżający na oślątku wypełnia znów proroctwo o Mesjaszu, który przybywa do Jerozolimy łagodny, siedzący na osiołku, źrebięciu oślicy. Takim właśnie zapowiada go prorok Zachariasz w 9 rozdziale swojej księgi. Raduj się wielce, córo Syjonu, wołaj radośnie, córo Jeruzalem. Oto król twój idzie do ciebie, sprawiedliwy i zwycięski, pokorny, jedzie na osiołku, na oślątku źrebięciu oślicy. Wjazd na osiołku to także subtelne nawiązanie do błogosławieństwa Jakuba z Księgi Rodzaju, mówiącego o przyjściu tego, który zdobędzie sobie posłuch u narodów. Ma on przywiązać swego osiołka w winnicy i źrebie ośle u winnych latorośli. To Księga Rodzaju, rozdział 49, wers 10. Wreszcie wjazd Jezusa to przybycie długo oczekiwanego przez patriarchów i zapowiadanego przez proroków Mesjasza, potomka Judy, króla, który bez użycia przemocy zainauguruje nowy etap Królestwa Bożego. Uczniowie, nakładając na osiołka swoje płaszcze, potwierdzają królewski charakter wjazdu Pana. Nawiązują w ten sposób do wjazdu i namaszczenia na króla Salomona, opisanego w pierwszej Księdze Królewskiej w pierwszym rozdziale, czy do namaszczenia na króla Jehu, opisywanego w drugiej Księdze Królewskiej w 9 rozdziale. Swoje płaszcze rozkładają także na ziemi tłumy, które Jezus spotyka przy wjeździe do miasta, potwierdzają w ten sposób jego królewską godność.
Towarzyszący wjazdowi Pana wznoszą radosne okrzyki Hosanna. Błogosławiony ten, który przybywa w imię Pana. Zawołanie Hosanna pojawiające się w psalmie 118 oznacza Panie zbaw. W Jezusie przybywającym do Jerozolimy objawia się zebranym zbawiająca obecność i bliskość samego Boga. Wreszcie tłumy błogosławiące Jezusa dostrzegają w nim zapowiadanego Mesjasza, syna Dawida. Jezus przynależy do linii Dawidowej dzięki swemu ziemskiemu ojcu Józefowi. W Izraelu czasów powygnaniowych nie ma już władzy w domu Dawida, ale narasta oczekiwanie na potomka Dawida, który odnowi Królestwo Izraela i sprowadzi Królestwo Boże na ziemię. Do Jerozolimy przybywa Mesjasz, zapowiadany przez Zachariasza, potomek Dawida, łagodny król, który przynosi pokój, reprezentant ubogich i uniżonych. Nie da się zrozumieć wjazdu Jezusa do Jerozolimy bez pism Pierwszego Testamentu. Mesjasz, wypełniając zapowiedzi proroków, przybywa do Jerozolimy, aby oddać tam swoje życie i w ten sposób zapoczątkować nowy etap Królestwa Bożego.